Okej, siemano gracze, to jest Plebby Quest, trzecia część, ostatnia. Eee, po krótkiej przerwie do tego wracam tak naprawdę, tylko co, no ponarzekać tak <laughs> naprawdę. Jak widzicie tutaj może mm, najpierw streszczę <laughs> sytuację polityczną. Okej, tak wygląda mapa. Eee, tak naprawdę tych frajerów nie zostało już za dużo. Tutaj trochę jest tych królestw, tak naprawdę tu po prawej i to byłoby wszystko. Całe to żółte tutaj, jak widzicie, to jest, tu jest bizantyjskie gówno, lekko bardziej jakiś taki sraczkowaty, a wszystko na złoto to jest moje. To jest która tura sto trzydzieści, czyli całkiem daleko. E, <laughs> mnóstwo tych generałów, jednostki też jakieś tam laserowe, już niektórzy mają nawet niebieskie. To to jest weterańska jakaś plantegen, o jest jakieś tam Pantagama Meliniońska Gwardia i tak dalej. I co? Ten odcinek głównie będzie się skupiał na narzekaniu i takich, takim finalnym podsumowaniu tej gry tak naprawdę. E, ale dobra, najpierw po kolei. E, generałowie może, bo to oni są jedną z najważniejszych rzeczy. E, to jest niestety nieprzewidziane pod tym względem, że oni awansują, tak jak na przykład tutaj ma trzeci poziom, ten ma chyba maks, nie, czwarty, to tu, o, ten ma maksa. I oni awansują i to głównie daje im atuty na polu militarnym. Brakuje kompletnie jakichkolwiek rzeczy do ulepszania ich w kontekście yy, gospodarczym. Ich w ogóle te atuty, które tu mają, na przykład ten jest mistrzem tam obliczeń, to w ogóle nic, on nie dostaje żadnych nowych rzeczy do tego. On po prostu poziom zwiększa mu tylko liczbę jednostek tak naprawdę maksymalną, no do pięciu, nie? Ten jest jakimś kim tu łuczniczym, czy tam strzeleckim bohaterem, dlatego ma tutaj dwa oddziały kuszników, konnice, łuczników z ognistymi łukami i takie bajery. Ale po prostu jakby, zobaczcie sobie, tego bota tutaj już dam, a co ty się masz modlić? Czemu nasz wódz miałby się modlić? To dziwne, damy ją, żeby się pomodliła. O, tutaj <laughs> książek multum. Trzeba rozpalić te wszystkie świeczki, może być cztery maksymalnie, zaraz wam pokażę drzewko też technologii, jak to sobie rozwinąłem. Eee, no tak, Bóg będzie ucieszony, super. I jeszcze można... Czemu oni chyba tak bardzo chcą mi napastować tego typa? Nie wiem. Odpoczynek, odpocząć w sumie możemy nim. Ktoś mnie atakuje? Chyba nie, mam nadzieję, że po prawej by mi napisało, że ktoś tam mnie nawala. osiemdziesiąt nauki to nie jest zbyt dużo i można winko zrobić, ok. I widzicie, i teraz skończył się... O, to można naprawić murki lekko. Skończyły się rzeczy do robienia, a ja i tak mam jeszcze tam dwu... O, ta jest na przygodzie, więc jej też tam nie musiałem ogarniać. Świeczki już rozpalone, czyli też nie trzeba będzie. Nie mam już po prostu co z nimi zrobić, jeśli nie atakuję. Więc to jest pierwsza taka kwestia tych właśnie generało-kapitanów, że to jest po prostu na dłuższą metę faktycznie totalnie bez sensu. Jak sobie wezmę tu do baraków. Ulepszanie tych jednostek też tak naprawdę jest o wiele bardziej irytujące niż później fajne, tak jak tutaj chciałbym sobie maksymalny poziom jakiś tutaj. <laughs> Co to są w ogóle? Łucznicy z tarczami jakieś? Mobilna forteca? Eee, they are all strong.
A, o wiele wolniej się wycofują, ale o, ochrania ich to przed szarżą. Ciekawe. A łucznicy najlepsi zaraz. No, że też nie można cofnąć, to jest kilka takich mankamentów dziwnych. E, jakbym chciał ich ulepszyć na grenadierów. Wybuchowe te nawalają. No, ale to musiałbym mieć zielonych łuczników weteranów w ogóle w koszarach. Jak sobie zobaczymy te koszary, tu mam kilka specjalnych jednostek, ale to nie jest żadna z nich do ulepszania, nie mam żadnego z nich. Czyli musiałbym się teraz tam napieprzyć strasznie dużo z tym, to jest irytujące na maksa. Więc tak to wygląda. No dobra, czyli ci generałowie tak naprawdę na dłuższą metę są bez sensu, ich akcje. Nie można nic z nimi zrobić właśnie na mapie tutaj tej geograficznej. Nie można ulepszyć czegoś, nie można im dać jakiegoś zlecenia, zlecić coś, coś bardziej po prostu. Można tylko się bić w tej głupiej kantynie z tymi frajerami, albo tutaj w tej kaplicy śmiesznej jakieś głupoty porobić to wszystko. Chcę pójść na pielgrzymkę, ale ty już byłeś na pielgrzymce, co byś drugie dostał, co ty zwariowałeś? Ach, tak to wygląda właśnie. Co tu jeszcze? I aha, przewrócić no dobra, to napraw te mury, no napraw, napraw. E, Viceroy, to zaraz do tego też przejdziemy. O... A, to w ogóle dałem... Ach, to jest po prostu bez sensu. Karty dyplomatyczne, bzdury, bzdury, bzdury. Czarny rynek też jest trochę ulepszony bardziej, <laughs> no i tak serwuje gówniane rzeczy. E, I przejdźmy do researchu. Tak naprawdę jestem już pod koniec, tu widzicie wszystko, wszystko to jest już opracowane. Zostały ostatnie finalne rzeczy, mógłbym mieć jeszcze jednego generała, ale to jest naprawdę już taka dobitka, że nie jest to raczej wymagane. Auto bitwy mogę sprawdzić w sumie, jeśli się uda nazbierać tą naukę, jak działają. Szybki odwrót, jakieś eksploracje, no jeszcze jedna świeczka, lepsze mury i leczenie, takie tam bzdurki sobie. Dobra, przyjmijmy teraz te tury. I teraz właśnie mapa polityczno... Mm, walki, co, nie, to jest w ogóle co się dzieje między tymi imperiami, to jest kolejna bzdura. Ten system, on jest prosty, ale on jest za prosty, dlatego że na przykład jak wypowiedziałem komuś tam wojnę i on miał sojuszników, to teraz już do końca gry chyba nie będę mógł z nikim już mieć pokoju. To po prostu ja walczę z całym światem teraz, nie? Otwórzmy sobie dyplomację, o widzicie, wszędzie są mieczyki, czyli wojnę prowadzę chyba z każdym praktycznie. No, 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 wszyscy, którzy są, prowadzą ze mną wojnę, ale to też jest patologia, bo oni mnie nie zaatakują, bo wiedzą, że mam silniejszą armię. Czyli mogę im skopać dupę, więc w sumie mamy wojnę, ale to na nic nie wpływa, tylko mnie to denerwuje tak naprawdę. Bez sensu. Jak sobie to zobaczymy na przykład tutaj, co ich tak naprawdę odpycha. Popatrzcie na prawo. Yy, wojna i właśnie, że i walczy z ich sojusznikami. Ale jak mam nie walczyć, skoro oni wszyscy są w jakimś super uber sojuszu, nie? Akurat Roman Empire to niekoniecznie, ale tutaj też po jednym sojuszu mają. Ale wcześniej było tak, jak tutaj waliłem ich, tą Europę.
To po prostu wszyscy byli w sojuszu jakimś chorym, o na przykład tutaj. Wszyscy są w sojuszu, jak mamy jak tak naprawdę się zaprzyjaźnić z kimś? No bez sensu. Chyba że tak ma być, no ale to głupie po prostu. Więc no niestety dyplomacja prosta zawodzi. Brakuje jakiegokolwiek właśnie systemu szpiegowania, lepszego przekupstwa, jakiekolwiek, wiecie, handlu, że ja ci dam na przykład wioskę, a ty przestaniesz mnie atakować, cokolwiek, nie? A tak to jest takie durne, durne, no jaociang, jajociang, co to można sprzedać trochę za mamonę, no pieniądze też już raczej nie są problemem. Klejnotki, coś tam. Sprzedam sobie klejnotka. E, tak samo to, to jest straszna bzdura, te celtyckie, znaczy w ogóle jakby dzikie ludy, są ich cztery, nie? Tutaj, e, tutaj Celtowie, tutaj są piraci i tutaj są barbarzyńcy, których musiałem zniszczyć na pustyni. Oni są już kompletnie bez sensu, ich się nie da w żaden sposób zniszczyć na zawsze. Oni zawsze, jak się ich zniszczy, to jeszcze mają minus do dyplomacji, bo chcą nas, zemstę na nas tego stegować, nie? I oni się pojawiają i od razu patrzcie, patrzcie na te armie, to są strasznie mocne jednostki, przynajmniej ci. Jak się walczy z nimi, to jest tragedia. Nie ma jak tego pokonać, zwłaszcza kiedy ich się atakuje, bo oni się chowają za tymi wieżami. To jest straszne, że nie można tu postawić jakiegoś za pieniądze, cokolwiek yy, tego obozu ochrony, żeby oni tu nie przyleźli, czy coś, zniszczyć na amen, zająć cokolwiek. Nie da się nic z tym zrobić, to jest strasznie słabe. No ci tutaj w ogóle sobie zajmują jakieś tam terenki. No, a dobra, dalejcie się, mam to w dupie. Tych bym tak naprawdę mógł spróbować ścisnąć. To jest główna wioska, więc można nawet spróbować. Zobaczmy, jakie oni mają tutaj siły. No, gówno jak nie wiem co, dlatego można głównym tutaj typem zaatakować stąd dotąd. I patrzcie na to, patrzcie na te koszty. Taka armia śmieszna, cztery jednostki, dwieście tego, czterysta złotych. No, no, trochę taniej będzie. Ale i tak, easy for you. No to dzięki, atak. Ale to po prostu później te przychody tego wszystkiego, tych zasobów są no bez sensu tak naprawdę. Mówię, gra na dłuższą metę strasznie dużo traci, mimo że te systemy nowe powstają, właśnie jakieś auto battle, tutaj jakieś inne bajerki i tak dalej, ale to wszystko to jest za mało rozwinięte, za mało przemyślane, to jest dużo dziwnych takich po prostu rzeczy. Jedną z rzeczy, którą najbardziej narzekali ludzie, to na przykład, że nie ma żadnego ostrzeżenia, jakby, o, dostajemy ostrzeżenie, ale pod koniec tury, jak klikamy następną turę, no to logiczne chyba, że nie wiem, ktoś mnie gdzieś zaatakuje, ja tego nie zauważę, nie można cofnąć już generała, nie? Jak się go da gdzieś, to już nie da się tego, tego trzeba wczytywać, to bez sensu przecież. Tego to wszystko to jest takie, no grube, grube tutaj, kurde, szyty, gru, <laughs> grubymi nićmi szyte. A ty jakie masz w sumie jednostki? O Boże, <laughs> multum włóczników. W ogóle ochrony nawet nie masz, to patrzcie na to, też sobie pojedziemy drugi atak, ile to będzie kosztować? Znowu dwieście. Próbujemy sobie zaatakować, no i znowu bocikiem sobie używamy tutaj, żeby... O, już, i, i co ja mam teraz z nimi zrobić, no? Popatrzcie, tutaj takie mocne oddziały. Gdybym nie miał na przykład zasobów, żeby to wyprowadzić atak, to co mam z nimi zrobić, no? Bez sensu to jest po prostu.
Tutaj znowu ci mają też jakieś tam łucznicze trochę lepsze, więc ich można tutaj, mój super kolo zaatakuje ich. Też zwyczajną wieżę. Eee, no, nie, nie, no nie mam, nie mam co z nimi zrobić. Tu już wszystko z tego, co na pielgrzymkę macie wysłać takiego cepa. Już ty głupi jesteś, jak nie wiem, <laughs> kurde kto. Ten morderca killer, kogo ty masz niby zaatakować? Jak tu nie ma, nie ma nic, nie ma nikogo, kogo atakować mógłbym. Co tu? To jest beznadziejna kupa, to jest znęcanie się nad zwierzętami tak naprawdę. Tymi biednymi. No ale co zrobisz? No jak gra niczego nie daje, żeby tego... No, to jest, to jest bardzo fajny koncept tej gry, ale dużo, dużo jeszcze przydałoby się zmienić, ulepszyć, rozbudować tego wszystkiego. Większe te relacje zrobić. Bardziej takie skomplikowane to wszystko. No Jezu, jeszcze i dwóch, no i no, nie, nie ma co, no tak naprawdę. Co tu mam coś naprawić? Nawet nie ma nic do naprawiania. Co tu gdzieś zaatakować na wioseczkę? Bo wy macie, kurde, słonia jakiegoś legendarnego, to już w ogóle nie wiem co to jest. To jest jakaś chyba uber jednostka fioletowa. Tego no nawet ja nie widziałem. Nie da się chyba zbudować fioletowych. Chore, chore gówno. No nawet nikt, nikt nie ma takiego chyba. Nie, tu jeszcze, a no tak, tu mają te słonie. Hm. Nie ma tego. No, no dziwne, dziwne. Tutaj zajęli papieża, nie ma wiary w ogóle. No, ten, ten, ta wiara też jest taka strasznie, przynajmniej nie trzeba płacić papieżowi. Ciekawe. Ale to jest strasznie, strasznie słabe. Dobra, kogo wy w sumie macie jakieś mocne? O, husaria, o kurde, husarii to się boję trochę. Zbyt ciężkie, chyba że kto to atakuje. Nie, jakiś syfiarz. No dobra, no i, no i co ja mam tobą zrobić? No, no, no. No nic, nic, nic nie ma, bo on jest za słaby do ataku, konnicę nie opłaca się atakować. Więc tak to wygląda, tyle. Niestety. No słabe, słabe, po prostu brakuje dużo, dużo po prostu systemów, które no, urozmaiciłyby tą rozgrywkę. Przede wszystkim chciałbym rozbudowę tutaj, skip this event. Palimy to. Tak, tak, dzięki, dzięki, wszystko. Chciałbym po prostu... O, już. Móc rozbudowywać te wioski, po prostu bardziej na przykład skupić się na ekonomii niż na tej walce, bo to cała gra tak naprawdę skupia się do tego, żeby lać, lać, lać wszystkich. O, zobaczmy sobie teraz, jak to pójdzie. Dokąd macie zasięg? Dotąd. Eee, autoszarża, nie wiem, jeszcze może nie. No, konnica atakuje, my naprzód lecimy. No, lejcie się tu wszyscy. Mam automatyczne ustawianie ludzików, że oni sami powinni się tasować, kiedy trzeba. Konnica sobie już pada. No, ci musieli się teraz wycofać. Eee...
No, ten też tutaj jeszcze dupnie, ale my go dupniemy i zostali zniszczeni. Ci mogą się już uleczyć na spokojnie, ci tu jeszcze coś próbują bronić, ale głównie ta wieża. O, mają medyków, co prawda, medycy są <laughs> całkiem fajna jednostka, no ale oni też nie mają szans. My tu mamy super killerów. No jeszcze konik znowu uderzył. Ci się uleczą za granicami. Hmm. Chwila na moment się przebijemy przez tego, oni już muszą się wycofać, a to są łucznicy i w ogóle jakieś najsłabsze jednostki. Eee, tak, tak to tak naprawdę się sprowadza do tego. Wystawiasz, no to, to nie była najlepsza armia, zaraz może zobaczymy sobie tą strzelecką, ona będzie fajna. O, tych chyba tak, to jest moja główna armia do zdobywania właśnie wrogich fortec. Dwóch łuczników z tymi ognistymi łukami, to jest po prostu masakra. Tutaj frontline chroni wszystkich. Zobaczmy, jak to wyjdzie w akcji. No tu mają już podwójny murek, więc trochę bezpieczniej trzeba będzie. No dobra, też dam ci szarżę. Mądry jesteś. No walnął w moją wieżę, co za cymbał. Jeszcze zabiliśmy im te koniki. Dobra. No, tu też możemy na spokojnie atakować. Kamienie zostały zniszczone. Tu automatycznie mi segreguje te, te yy, całe rzędy. Komputer oczywiście. O, i już wieża zniszczona. No, to ci łucznicy z ognistymi łukami to jest imba. Czyli niezbalansowana, imbalance, jeps. Dawaj. Próbują się wycofać. I ta szarża na koniec. O, max wszędzie tego, po prostu... Nie opłaca się nawet już ulepszyć tych jednostek, one są tak mocne. Ale kto? O Boże, ten to jest killer z tymi dwoma kusznikami, oni też po prostu mielą wszystko, co jest z przodu. Dobra, dawaj też. Mają konnicę? Mają, więc poczekamy chwilę. Damy tego i automatyczna szarża. Atakujcie do przodu po prostu. Konnica zaraz zostanie unicestwiona, kusznicy ją rozstrzelają. Eee, o, tu można się lekko cofnąć. Mam przyspieszone w ogóle te, te ptaszki, które też tam dają wiele szybciej informacje przenoszą. Eee, o jest, biją. O. Można poczekać na spokojnie, aż tę główną wieżę rozwali chociaż ten kamyczek jeden, żeby o sześćset zadali, nie? No, bo wieża na spokojnie wytrzyma, to nawet nie ma co naszych oddziałów ruszać. Kusznicy tutaj ich zmasakrują na maksa. Hmm. Nie ma co z nich zbierać. Eee, no, to te morale, one tak wiele razy mnie wydymały po prostu w tej grze też. Miałem coś już zniszczyć, nagle morale się kończą, koniec. <laughs> Wszyscy się wycofują. Tego, ten system morali też nie jest do końca przemyślany, albo po prostu więcej rzeczy mogło... O, właśnie, to jest takie marzenie moje, żeby oni wprowadzili coś na przykład pokroju, że tego bohatera przypisujemy do jakiejś jednostki, że go widać tutaj, można używać jakiejś umiejętności bardziej niż te po prostu trzy. Takie bardziej R P G, R P G z tego zrobić, z tych postaci, które tam mamy tak naprawdę. Co oni tutaj w ogóle? Co oni, czemu oni przemieścili na początek tych...
Nie wiem. Komputer ma własne jakieś myśli, no ale to tyle. Może, no czyli mogą paść, ale to tyle, to, to mnie w ogóle nie rusza, bo ja go daję po prostu do karczmy. O, nawet nie zdążyli. Cofać. Daję sobie go do karczmy i na następną turę za trzysta czterysta złotych mam go pełny oddział, wyleczony, wymaksowany. O, to jest ten oddział z trzema konnicami. Dobra, do ataku automatyczna szara. Drz, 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 drz. <laughs> I patrzcie na te straty. Praktycznie nic, nic nie straciliśmy, dlatego no, <laughs> w otwartych polach no kawaleria jest O P. Jak jeszcze bym ją jeszcze bardziej ulepszył, to już w ogóle byłoby. <laughs> O, trochę tutaj chociaż nazbieramy sobie fantów. Też tyle, za każde zwycięstwo mamy, o, sześćset żarcia, dzięki. Za każde zwycięstwo mamy mm, jakieś fanty faktycznie. E, no i to jest to, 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 to jest to, że już mógłbym, no tu w ogóle się odłączyło już wszystkie te, te, jak się coś odłączy, no bo jak tutaj odetniemy ich stolicę od ich terenu byłego, to wtedy można to na spokojnie zdobyć. I wtedy daje się takie najsłabsze jednostki, najtańsze, żeby to po prostu nic nie kosztowało. Nimi, o. Atakuję tutaj i tak to kosztowało tam trochę, trochę mamony. Zurich. Też trzeba byłoby zdobyć to wszystko tak naprawdę, więc ty na przykład atakujesz Zurich. Nikt mnie nie atakuje, nie? No każdy się boi, no nie dziwota, że tak powiem. O, a nie ma kogoś tańszego. O, ty, ty jesteś chyba frajer jakiś, dawaj tutaj. Zajmij jeszcze tą wioskę. E, no i teraz co? Botem znowu sobie... O, ten się modli, super. Ta pokataloguje książki, ten wino wyprodukuje. Nie, nie trzeba wina. O. Tutaj bot, mam tego bota od poli, Policaj i on automatycznie powinien tu ogarniać różne rzeczy. Pokro- A, tu jeszcze mógłbym pozdobywać te wszystkie rzeczy tak naprawdę. A, to nie jest konieczne. Nie mają tu żadnej tej, jak to się zwie. Fortu ani nic, więc zdobycie tego to też będzie tak naprawdę tylko kwestia czasu. Mm, kupić koniki bez sensu, drewienko bez sensu, żarcie. Żarcie zawsze warto kupić tak. Więc żarcie to nie chodzi ulicą. O, no, no i tyle. To, to, było, to jest Plebby Quest właśnie w tych takich ostatnich tych mm, momentach, gdzie się kontroluje pół mapy. No, po prostu leje się wszystkich, nikt ci nie może zostawić z, z wyzwania. O, no bo komp jest zbyt upośledzony, po prostu to A I jest zbyt proste, mimo że one te jednostki próbują, bo widzicie, oni też awansują, mają tu jakąś husarię, coś, ale to nie zmienia faktu, że oni są po prostu idiotami. Ta dyplomacja jest po prostu zbyt prosta, ten system. On jest dobry na krótką metę, ale na długą, gdzie właśnie jest dużo państw, yy, później zostaje takie te mocniejsze państwo, to jest zidiociały na maksa. Ile to się w ogóle, wziąłem ten nóż, tak powoli można kończyć, bo tu się wyrage, wy, wy, wyplułem na tą grę, ile tylko mogłem. Naprawdę, o, może kupię coś sobie, jakieś auto battle, czy co to jest? Szybka ucieczka, eksploracja ruin.
Mm. Utrzymanie fortów jest tańsze. Nie, to sobie pozbieram. No te technologie też. Fajnie byłoby trochę bardziej to rozdzielić, takie właśnie pokroju pasywnych rzeczy, że wynajdziemy choćby coś do jedzenia, większy przychód jedzenia, krótszy przychód jedzenia, szybciej go dostajemy. Yy, możemy odwołać akcję generała. Po prostu mnóstwo, mnóstwo tu jest pomysłów, które wydaje mi się, że są no, świetne do takiego czegoś. Dalej sobie przewijmy te, te bajery. Jakieś sobie zawiązują pokoje. Eee, <laughs> asasyni jeszcze są, tak, na pustyni. Cztery, pięć jest jednak tych, tych zbuntowanych, czy tam jakiś... O, teraz znowu się zaczyna, patrzcie to, to jest największa bzdura teraz. Ktoś tam się powstał sobie, to zajmujemy sobie tego. O, nawet nasz gość awansował. No i widzicie, on nie dostaje nic poza tymi rzeczami, które już miał. On jest gościem od konnicy, jest archeologiem i może po prostu mieć więcej jednostek. Utrzymanie się zwiększa, koniec. Nie dostaje nic, co by, co by mi pomogło na mapie kampanii. O, ten zaatakował fort, ciekawe. A, jeszcze ludzie, no w ogóle ten quest ze znalezieniem y, świętego miejsca, to jest też taka bzdura, wysyłam ją zawsze, nigdy Robin Hood, ty idioto, czy idiotko, w ogóle Robin Hood wygląda jak baba. <laughs> Nie wiem, co tu jest, może, że właśnie odkryć nowe tego, nowe miejsce święte, ale nie wiem, wysłałem już z takim pełnym oddziałem i zawsze faile z, z, z... Nie wiem, o co tu chodzi. Również jakiś zidiociały system. Ci atakują ten fort, mam tu jedną wieżę. Kim ty atakujesz w ogóle? <laughs> O, husarią. No to, to nieźle będzie. Dobra, na husarię to też by się przydało kontrhusarię wyprowadzić tak naprawdę. Konnica kontra konnica chyba, tak? My będziemy za domkiem. Kogo ty tu masz? No nie wiem, dobra, kij, spróbujemy. Ciebie, chociaż ile ty masz tych oddziałów? Dużo chyba, aż raz, dwa, trzy, pięć. Nie, nie, ty jesteś za słaba na takie coś. I no, będzie konnica na konnicę, dawaj tutaj. Obrona. No, tutaj też już widzicie, kompo też od razu nie śpi, zawsze zajmuje te, te takie tereny um, niczyje. Durnych tych, tych. O, w ogóle łuczników, coś tego, szarżowników. No i to też, widzicie, jestem atakowany z pięćdziesięciu stron. Tutaj jeszcze ci piraci. Piraci są całkiem mocni, te, te ich jednostki. Jak ja mam to teraz obronić? Wszyscy moi generałowie są y, trochę wyczerpani tą walką, nie? Nie chcieliby walczyć. Kiedy ja mam ich uleczyć tak naprawdę? No, dużo, dużo. Mógłbym właśnie, fajnie byłoby technologia, że na przykład od razu płacimy nie, dużo kasy, ale nie tracimy no, możliwości wykorzystania tego gościa, ale, ale i tak go wyleczymy. Andraż z dupy. No, jak ja, jak ja mam niby teraz zatrzymać te oddziały?
Mnie atakują tacy frajerzy. Nie wiem, dobra. Obroń to, a jeszcze przecież są cały czas bunty jakieś tego, trzeba powstrzymać te wszystkie rzeczy. Tego, no, no, takie w skali tak globalnej strasznie, strasznie gra, szczególnie pod koniec, tak no daje dupy, no po prostu. Jest do dupy. Znowu tutaj trzeba bronić tutaj. No ale tu już nie za... nie, tu, tu zaatakowali, tam nie zaatakowali. Bandyci tacy, kurde, specjalnej troski. Tam musi w ogóle iść się wyleczyć za ile? Trzy stówy? I <laughs> widzicie, była zmasakrowana jedne ten, ale straciła oczywiście akcję. Jest już na fulla wyleczona. Tego to jest po prostu komedia. Nie wiem, dobra, ty broń tutaj. Tak trzeba to kończyć. To, to jest właśnie Plebby Quest. Spoko gra. Tutaj zaproponowałem sporo tych zmian, które bardzo chętnie bym zobaczył. Nie wiem, czy twórcy to w ogóle biorą pod uwagę, bo mówię, od dawna już tak raczej nie, nie update'owali tej gry. A szkoda. Może szykują jakąś drugą część, kto wie. Miejmy nadzieję, że, że coś tam szykują, bo to ta gra ma potencjał po prostu. To mnie najbardziej w niej zaintrygowało. Jej potencjał. Wszystkim. Nic innego. No, no dobra, może ta gama, ta, ta prostota też była spoko na pierwszy rzut oka, no ale teraz widzę, że to jest po prostu... Ja mam powiedzieć, no niedojebane, no. Greguj, ty zrób tam wino. Tam spolicajuj. Też policaj. No i wszyscy wykorzystani. Dobra, tyle. Ja tutaj kończę sobie turę, to się zaraz tam wrzuci i jamy, no trzeba ruszyć dalej z jakimiś tam projektami. Mamy jakąś tam grę. Chciałem sobie przejść jakąś logiczną From Dust. Stara jak świat, ale, ale, ale jakoś tak mnie wzięło na jakieś takie coś, pobawić się w Boga. No i z Dying Lightem trzeba go tam wreszcie <laughs> był update. Muszę go wreszcie ogarnąć. Dodali trzy nowe wyzwania parkurowe, które już skończyłem, ale teraz muszę nagrać do nich dla was tekst, jak je skończyłem. No, <laughs> więc takim akcentem się żegnam. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o jakichś tam łapkach i subskrypcjach, gdy wam się to podobało. To jest koniec Plebby Quest, no chyba że nie wiem, ktoś coś będzie chciał jakoś bardzo, to może. Kampania niby jest jeszcze, ale to jest takie żyk. Tu trzeba było czytać tak naprawdę te wszystkie suchary, co twórcy napisali, żeby to miało sens. No, tyle. Takim akcentem się żegnam. Na razie, do zobaczenia następnym razem. Hej.